Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem naszej rozmowy jest pan wojewoda warmińsko-mazurski, pan Radosław Król. Panie wojewodo, dopiero co rozmawialiśmy tutaj z marszałkiem województwa, a wielu ludzi ciągle nie wie, co, co to jest wojewoda, co to jest marszałek.
Dobry.
Jak pan scharakteryzuje zadania swoje podstawowe?
Podczas reformy administracyjnej rozdzielono funkcje samorządowe od funkcji urzędowych państwowych. I tak oto wojewoda warmińsko-mazurski zostawił kompetencje nadzorcze nad wszystkimi samorządami, w tym i nad marszałkiem, nad starostą i nad wójtami, burmistrzami, prezydentem miast. I taką funkcję nadal sprawuje. Oprócz tego ma wszystkie inspekcje dotyczące chociażby funkcjonowania państwa, czyli sanepidy, wiosie, wioriny, wicharsy, farmaceutyczne, weterynaryjne. Nie wymienię chyba teraz wszystkich. Oprócz tego również koordynuje sprawy dotyczące służb wszystkich mundurowych, czyli policji, Straży Granicznej, Straży Pożarnej. Tak? To jest w sumie około piętnastu tysięcy ludzi. Natomiast marszałek realizuje tak zwaną politykę regionalną. Co to oznacza? To oznacza, że kreuje władzę na terenie województwa, ma również środki europejskie, czyli Regionalny Program Operacyjny, który wdraża środki europejskie. Wszystkie pieniążki, które zarówno płyną do marszałka, do starosty, do wójtów, za pośrednictwem państwowe, płyną za pośrednictwem naszego urzędu. I my sprawujemy nadzór nad tym i kontrolę, czyli sprawy społeczne, sprawy zdrowia chociażby, subwencje drogowe, nadzory budowlane i wiele, wiele innych rzeczy. Tak więc te funkcje zostały dobrze rozdzielone i dobrze, ponieważ województwo nie rozwijałoby się, jakby nie miało takiego instrumentu samorządowego, czyli oddolnie nie moglibyśmy kreować tej polityki regionalnej. Dzisiaj marszałek dzierży właśnie władzę samorządową, jest właścicielem podmiotów wojewódzkich, takimi jak chociażby szpitale wojewódzkie. I, i tą rolę swoją bardzo dobrze wypełnia wspólnie z radnymi wojewódzkimi. Ich sejmik liczy trzydzieści osób, ma zarząd pięcioosobowy, jest koalicja dzisiaj zawarta, jest marszałek i dwóch członków zarządu jest Platformy Obywatelskiej, wicemarszałek i członek zarządu jest, jest z P S L u, ale mamy też przewodniczącego Rady, czyli Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego. I ta współpraca, muszę powiedzieć, jest bardzo dobra. Ja naprawdę z panem marszałkiem byłem na jednym roku, razem studiowaliśmy, na jednym wydziale zresztą, chcę powiedzieć, tak więc studiował ochronę środowiska, ja rybactwo. Spotykaliśmy się razem na zajęciach, znamy się wiele lat i z perspektywy czasu naprawdę uważam, że zostało, ta reforma samorządowa naprawdę odegrała kluczową i bardzo ważną rolę.
Panie wojewodo, Takie tajemnicze określenie, Tarcza Wschód. Domyślam się, że to jest coś z bezpieczeństwem naszym, tym bardziej, że jesteśmy regionem przygranicznym. Czy pan mógłby cokolwiek więcej powiedzieć na ten temat?
Jasne. Tarcza Wschód jest to nowy program, dobrze nazywam to programem, który jest realizowany nie tylko w naszym kraju, ale również w Prebałtyce, czyli Łotwa, Estonia, Litwa. Jest to wspólne nasze zadanie, żeby chronić wschodnią granicę, flanki, flankę NATO. Pochodzą na to środki z Unii Europejskiej, z NATO i ze środków rządowych. W naszym przypadku naszego województwa to ma być wydatkowane potężne pieniądze. Na dzisiaj są zabudżetowane pięć miliardów złotych. I mamy chronić naszą granicę państwa nie tylko pod kątem budowy fortyfikacji, bo Państwo pewnie wiele słyszeliście o tym, co robił poprzedni rząd, jeżeli chodzi o zaporę. Zapora miała nas chronić przed uchodźcami, tworzyć pewnego rodzaju barierę taką pomiędzy naszymi państwami wschodnimi, chociażby Białorusią i Federacją Rosyjską. Natomiast, natomiast Tarcza Wschód to jest budowanie fortyfikacji obronnych, ale to nie tylko tak, jak sobie to wyobrażamy, że to są rowy, zasieki i tak dalej. Fortyfikacje muszą być bronione, bo inaczej są to tylko przeszkody, ale to też, to też i mechanizmy wsparcia, dowodzenia, to są mechanizmy wspierające, blokujące dostęp dronów, innych elementów spoza granicy, uszczelniające w ogóle granice. I tych zadań jest bardzo dużo. W ostatnich chyba, już chyba w tym roku i w ubiegłym również rozpoczęli, rozpoczęły się inwestycje. Na pewno Państwo widzicie te gwiazdobloki, takie, na to się mówi jeże, żołnierze mówią na to jeże, to są gwiazdobloki, które się usta- ustawia, zapory w trudnych miejscach.
Mhm.
Modernizujemy armię. Są to wszystko zadania odstraszające przede wszystkim. Nie mamy dzisiaj zagrożenia na wschodniej granicy. Dzisiaj to, co działo się w ubiegłym roku w kwietniu, kiedy tysiąc pięćset osób przekraczało granicę polską, to, to takiej sytuacji już nie ma. Natomiast nasze działanie przygotowujące się to jest w myśl cytatu Konfucjusza, to jest chcesz pokoju, szykuj się do wojny. Mamy odstraszać, jest to troszeczkę zimna wojna po raz drugi, czyli mamy, mamy, nie chcemy, chcemy pokoju, musimy szykować się do wojny, czyli budujemy fortyfikacje. I w związku z tym wiele zamierzeń, działań. Przypomnę jeszcze, będzie na pewno poradnik drukowany niedługo przez, przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Administracji do każdego domu, żeby nauczyć się zasad, jak sobie radzić w kryzysach i różnych sytuacjach trudnych.
Panie wojewodo, elementem tej tarczy Wschód jest także, domyślam się, wsparcie terenów przygranicznych na przykład, tak? Jak to wygląda konkretnie?
Tak, oprócz tego, że akurat był ten kryzys na granicy wschodniej, to też te, te samorządy ucierpiały gospodarczo. To trzeba powiedzieć, że przedsiębiorcy nie korzystają z tego małego ruchu granicznego, e, ludzie się wyprowadzają czasami z tych, tych terenów przygranicznych, nie wszędzie, ale, ale, ale to się zdarza.
I rząd zaproponował sto dwadzieścia pięć milionów na pięć lat dla wszystkich powiatów granicznych. To jest od obwodu królewieckiego aż do, do granicy praktycznie ze Słowacją, czyli tutaj do końca granicy z Ukrainą. I chcę powiedzieć właśnie, że to są środki, które mają wzmocnić finansowo samorządy, czyli dodatkowe dotacje. Maksymalnie jeden samorząd w ciągu tych najbliższych czterech lat, pięciu lat może uzyskać cztery miliony złotych dofinansowania osiemdziesiąt procent na zadanie, które sobie wymarzy. Takie, które są zadaniami własnymi, czyli czy ochrona środowiska, czy szkoła, oświata, czy, czy droga, czy infrastruktura turystyczna. To są te rzeczy, które są brane pod uwagę i każdy samorząd na takie cele do, do, do utrzymuje dodatkowe pieniądze.
Czy już pierwsze pieniądze poszły?
Tak.
I jak, jakie to projekty?
Pierwsze pieniądze poszły w ubiegłym. W większości dominowały drogi, natomiast w tym roku zobaczymy, jeszcze, jeszcze jesteśmy przed naborem. W zeszłym roku wydaliśmy ponad dwadzieścia dwa miliony złotych na nasze pięć powiatów, ogólnie rzecz biorąc.
Mhm.
W tym roku kolejne nabory. Projekty są różne, od miliona do dwóch, dwa miliony to maksymalny projekt. Więc zobaczymy. Myślę, że będą zawsze dominowały drogi, bo to jest największa bolączka i największy koszt dla samorządu utrzymania. W związku z tym, kiedy są takie łatwe pieniądze, bo to trzeba powiedzieć, że to są łatwe pieniądze, to myślę, że zainteresowanie w tym względzie będzie duże, chociaż myślę, że infrastruktura również W O D K N będzie brana pod uwagę tam, gdzie chociażby środki europejskie nie dadzą rady z uwagi na małe zaludnienie, bo środki europejskie są predysponowane tam, gdzie jest tak zwana ta zdolność ekonomiczna, czyli, czyli chociażby dziewięćdziesięciu mieszkańców na kilometr sieci, a to jest trudne.
Panie wojewodo, wspomniał pan o drogach. Urząd Wojewódzki to drogi krajowe, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad.
Tak.
W województwie naszym mamy kilkaset kilometrów dróg krajowych. Co z tymi drogami? Czy będą rozwijane, remontowane, a może, może wybudujecie nowo? No, dlatego się, warto by to nagłośnić.
Jasne. Szanowni Państwo, generalnie drogi krajowe są w domeną państwa i do tego jest instytucja wyłoniona Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad. W naszym przypadku jest delegatura Generalnej Dyrekcji, pan dyrektor Marcin Pokojski jest dyrektorem i on realizuje inwestycje w tym obszarze. Ale oprócz tego wojewoda ma tak zwany instrument Funduszu Dróg Samorządowych. My jako wojewoda, jako wojewoda finansujemy budowę dróg powiatowych i gminnych. W tym, tym razem nie wojewódzkich, dlatego że marszałek korzysta ze środków europejskich, Polska Wschodnia i Regionalny Program Operacyjny i robi to skutecznie i dobrze to robi.
Hmm.
Natomiast my korzystamy, my wspieramy samorządy powiatowe i gminne. W ubiegłym roku wydatkowaliśmy na zadania jednoroczne, wieloletnie sto osiemdziesiąt milionów złotych i to jest w puli. Ogłaszamy ten konkurs na przełomie lipca i sierpnia A podpisujemy umowę gdzieś dopiero w marcu, czyli jesteśmy na krótko przed podpisaniem umowy. Zapraszam do, do konferencji w tej sprawie. Będziemy podpisać umowę na sto osiemdziesiąt milionów złotych i tak co roku wspieramy budżet dróg samorządowych, ponieważ samorządy nie radzą sobie z tego typu inwestycjami. Budżet państwa wspiera od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, w zależności od struktury biedy. Większość gmin dostaje sześćdziesiąt procent i powiatów.
Mhm.
Powiaty przeważnie siedemdziesiąt procent, bo one mają, nie mają praktycznie żadnych dochodów. Natomiast niektóre gminy siedemdziesiąt procent, niektóre pięćdziesiąt procent te bogatsze, ale w większości sześćdziesiąt procent dotacji to jest dużo dla samorządu.
Tak. Zdrowie to też jest bardzo istotna sprawa i też w dużej części należąca do gestii Urzędu Wojewódzkiego. Podobnież chcecie rozwijać szpitalne oddziały ratunkowe. Jak chcecie to zrobić i za ile? I, i skąd te pieniądze?
Tak, akurat przy wojewodzie ratownictwo jako takie każde jest, funkcjonuje i tak samo i tutaj finansujemy chociażby za naszym pośrednictwem wodno-ochotnicze pogotowie ratunkowe, finansujemy S O R-y, finansujemy zespoły ratownicze, które wyjeżdżają do ludzi i tych, tych jest coraz więcej. Jakby to jest nasze zadanie własne. Oprócz tego oczywiście Narodowy Fundusz Zdrowia to, jest, to, są, to są środki budżetu państwa. Nie są w bezpośredniej jurysdykcji wojewody, natomiast my mamy taki instrument, to się nazywa transformacji medycznych, zespół transformacji medycznych, czyli my określamy tak naprawdę, jakie tereny, jakie obszary mamy rozwijać. Dzisiaj mamy na przykład problem, że nie ma neurologii w Ełku, tak? I to zostało wpisane do zespołu tego naszego transformacji medycznych i my określamy zadania dla samorządu, dla rządu, żeby te że zadanie sfinansować, żeby ogłosić zadania, żeby te zadanie wróciło z powrotem. W tym przypadku celujemy wojskowy szpital wojskowy, wojskowy szpital wojskowy w Ełku, i który ma neurochirurgię, a właśnie nie ma neurologii i właśnie nam zachęcamy do tego, żeby skorzystać z tych środków i żeby uruchomić tę neurologię. Ale to nie tylko to. Ważnym zadaniem tego zespołu transmedycznego jest, transformacji medycznych, jest to, żeby wybudować w naszym województwie szpital kliniczny. Jeżeli mamy,
Właśnie, to miało być moje następne pytanie. Dziękuję bardzo, że pan w to wszedł już.
mamy, mamy, szanowni Państwo, Wydział Medyczny, mamy Collegium Medicum na naszym Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim i chwała za to, natomiast szpital jest malutki, dobrze, że on w ogóle jest i trzeba generalnie wybudować duży, który zaspokoi generalnie potrzeby zarówno i te naukowe, jak i również naszych mieszkańców. Trzeba powiedzieć, że trzydzieści procent budżetu Funduszu Zdrowia to są właśnie, pochłaniają szpitale kliniczne. Więc ile my środków tracimy corocznie na służbę zdrowia, to pokazuje właśnie ta statystyka. Na dzisiaj jest dwanaście szpitali klinicznych tylko w kraju, a powinno być ich co najmniej szesnaście, tyle co jest województw. Chociażby tam, gdzie chociażby są te placówki medyczne. To jest bardzo istotne, żeby te szpitale kliniczne były. To jest, to jest taki jakby yy, Podstawa funkcjonowania nauki i podstawa funkcjonowania wysokospecjalistycznej służby zdrowia. I to jest nam bardzo, bardzo potrzebne.
Gdzie ten szpital kliniczny byłby? Fizycznie?
Mamy wizytę ministra zdrowia, wiceministra zdrowia na pół, na w pierwszej połowie marca. Myślę, że to ten pułap osiągniemy. Oczywiście szukamy konsolidacji. Pani minister, żeby zachęcić do, do tego, że chce zaoferować te środki na wybudowanie szpitala, a wiadomo, że to trzeba około miliarda złotych na budowę, to szuka rozwiązań konsolidacyjnych. Najlepiej, żeby się połączył marszałek, pan prezydent Olsztyna, najlepiej jeszcze starosta może, jeszcze szpital uniwersytecki, wszystko razem do kupy.
Mhm.
Ja mam to zorganizować i skoordynować. To jest bardzo trudne, dlatego że tak jak chociażby prezydent jest gotowy do współdziałania dzisiaj, ponieważ przechodzi też różne kłopoty i trudności, w, w substancji zabytkowej funkcjonuje jego szpital e, miejski. Natomiast y, oczywiście prosi o to rektor, bo, bo jest mu to potrzebne do, do, do prowadzenia zajęć nie tylko.
Tak.
Natomiast marszałek ma dobrze zorganizowaną służbę zdrowia, jest mniej zainteresowany. Jest zainteresowany oczywiście, ale po prostu no, nie, nie jest to paląca dla niego potrzeba. I to trzeba w jakiś sposób skoordynować.
Ja mam, żeby do takiego szpitala dojechać, potrzebna jest komunikacja autobusowa. To zdaje się też jest wasza domena. Było takie piękne hasło, autobus w każdej gminie. Czy realizujecie to właśnie?
Tak, bo to jakby, to jest jakby potrzeba, yy, potrzeba. Kiedyś korzystano z transportu publicznego, dlatego że nie było tak zwanego dostępu do prywatnych samochodów w takiej ilości. A dzisiaj mamy przesyt tych samochodów, wręcz chronimy się przed tym, żeby do miast wjeżdżało tak dużo aut. Nie ma gdzie zaparkować, każdy ma pod domem jedno lub dwa, lub czasami trzy auta. Jeden ma na, na grzyby, drugi ma na ryby, trzeci ma jakby no, dojazdy po mieście czy na wycieczki.
Mhm.
No tak w tych rodzinach już się dzisiaj niestety dzieje i tych samochodów mamy dużo. Trzeba się nauczyć z powrotem korzystać z komunikacji publicznej i jeszcze jak najlepiej, żeby to była oszczędna i jeszcze do tego jeszcze, żeby była ekologiczna, czyli czy chociażby elektryczne autobusy, czy, czy chociażby na C N G, czyli gaz. Takie, takie pojazdy są, między innymi również w Olsztynie i w wielu, wielu miastach naszego regionu. Stąd program tak zwany P K S-owy, mówię w cudzysłowie P K S-owy, czyli tam, gdzie jest też problem dyskomunikacji, tak to nazwę, dlatego że są też osoby starsze, które zostają w domu na koloniach. Nie ma zdolności ekonomicznej taki przewoźnik, żeby zaproponować mieszkańcom autobus w każdym miejscu, dlatego że ponosiłby duże straty. Dlatego te dofinansowanie do kilometra to jest wsparcie dla, dla tego typu przewoźników, a tak naprawdę organizatorem są samorządy, albo gmina, albo powiat. I wówczas, kiedy Taka gmina bądź powiat złoży wniosek o realizację takiego zadania publicznego, jakim jest transport publiczny, to jest wsparcie w trzech złotych do, do kilometra, czyli to jest jakby duże wsparcie, bo czasami jest to pięćdziesiąt procent kosztów, czasami trzydzieści procent, ale jest tyle, które to są te pieniądze, które brakują, żeby sfinansować ekonomicznie tą, tą trasę. Nawet jeżeli pojedzie pięć czy dziesięć osób na początku trasy, to ona zacznie się od początku trasy ten autobus, a nie w momencie, kiedy już tych y, ludzi, którzy tych, tych, tych y, pasażerów jest więcej. Tak więc tutaj jakby patrzymy na, na całość obszaru, czyli wspieramy to w taki sposób, że od miejsc, które są jakby dyskomunikacyjnie, mają negatywne, że tak powiem, wpływ, że to jest bardzo małe zaludnienie osób i ten autobus rusza z tych miejsc, ale po drodze zbiera i oczywiście te bilety obniżają koszty państwa i samorządu, które są, ale generalnie no, uzupełniają jakby wartość o tą, tą niezdolność ekonomiczną. I tych pieniędzy wydaliśmy sporo, bo chcę powiedzieć, szanowni państwo, że po uruchomieniu rezerwy przez ministra pierwotnie dostaliśmy pięćdziesiąt kilka milionów, dzisiaj już ono przekracza sześćdziesiąt cztery miliony złotych, w związku z tym na rok, te, na ten rok to jest ogromne zadanie dla, dla naszego budżetu województwa, nadzór nad tym programem. Dzięki Ministerstwu Infrastruktury, które wydał na ten cel ponad miliard złotych, to jest rekordowa kwota, to, to, to nas naprawdę napawa optymizmem, że, że to się rozwija, bo to jest naprawdę bardzo potrzebne.
Panie wojewodo, jakby nie patrzeć na sprawę, region Warmii i Mazur to turystyka. Czy w tej kwestii możecie coś takiego zrobić, co by pomogło w rozwoju te, te, tego sektora gospodarki, bo tak trzeba to traktować.
Klimat nam się ociepla, jest, możemy sezon wydłużać, już to pokazują statystyki, że potrafi i maj być bardzo gorący, czerwiec chłodniejszy, a lipiec też gorący, tak więc i wrzesień może być bardzo ciepły i może być atrakcyjny. Dzisiaj mamy za oknem ponad dziesięć stopni, co jest w ogóle fenomenem, jeżeli chodzi o przełom tutaj stycznia i, i lutego. Troszeczkę nam to się, że tak powiem, zmienia. Warto zadbać o tą turystykę, dlatego że ona ma już sporą infrastrukturę w naszym regionie i tą atrakcyjną, tą nad jeziorami, nad, w lasach i nie tylko. Jesteśmy też województwem mało zaludnionym. Dla nas ta turystyka powinna być kierunkiem rozwoju, ale nie tylko damy radę przetrwać dzięki, dzięki właśnie turystyce. Potrzeba też, też takich gałęzi, które się też powinny rozwijać, czyli chociażby przemysł drzewny, czy chociażby właśnie ekonomia wody, czy chociażby również rolnictwo, które też ekologiczne, które też jest istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa, dlatego że jeżeli mówimy dzisiaj o bezpieczeństwie państwa, to nie tylko w obszarze Tarczy Wschód, ale też zapewnienie własnej wytwórczości spożywczej, dobrej infrastruktury, tak, i, i dobrej komunikacji między samorządami. To wszystko będziemy realizować. A jeszcze wejście w życie nowej ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej da dodatkowy impuls do, i dodatkowe pieniądze do tego, żebyśmy się podnosili swoją wiedzę na temat bezpieczeństwa, potrafili korzystać z miejsc ukrycia, będziemy też się uczyć strzelać, może też obycia z bronią. Może nam się to nie przydać nigdy w życiu, ale zawsze warto, warto lepiej wiedzieć niż, niż tego nie wiedzieć.
No, wspomniał pan o strzelaniu. Strzelanie to kojarzy mi się prócz wojska także z policją. A policja to też wasza domena, tym bardziej, że mamy najważniejszą szkołę wyższą policji w kraju, w Szczytnie.
Tak.
Co pan może obiecać w tej kwestii, w kwestii bezpieczeństwa społeczeństwu oraz policjantom jako takim?
Rzeczywiście ostatnia policja przechodziła kryzys, że dużo osób odchodziło na emeryturę. Pogorszyły troszeczkę warunki socjalne dla, dla pracowników policji. Natomiast ostatni rok, i muszę pochwalić pana komendanta inspektora Erszkowskiego, dlatego że naprawdę przynajmniej nie było strat w tym obszarze, tak jak to było od kilku lat wcześniej, że mieliśmy regres. Mieliśmy na trzy tysiące osiemset policjantów, mieliśmy wakaty ponad czterystu, tak? Ponad czterystu. Dzisiaj mamy status quo podobnie, natomiast nabór wzięliśmy dwieście pięćdziesiąt nowych policjantów i pokazuje, że do tej służby również garnie się, że tak powiem, nasza młodzież. Co też istotne jest, jeżeli chodzi o policję, to też i, i o wojsko, że co dziewiąty rekrut dzisiaj do wojska to z naszego województwa. Pokazuje, jak jest zainteresowanie służbą w naszym regionie.
Mhm.
Jesteśmy województwem, które dzisiaj ma ponad dwadzieścia tysięcy już żołnierzy. To jest ponad dziesięć procent armii dzisiaj obecnie. Jest w naszym jednym województwie. Aktywnych żołnierzy. To nie takich w ramach rezerwy czy, czy, czy innych form.
Tak.
To jest, pokazuje, że naprawdę jesteśmy bardzo sfortyfikowanym, ufortyfikowanym, dobrze wyszkolonym tutaj garnizonem. Oprócz tego policja, Straż Graniczna, to powiem szczerze, nasze województwo sto, stoi mundurem. Myślę, że na półtora miliona mieszkańców ponad pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy funkcjonariuszy różnego szczebla. To jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo i powiem szczerze, jesteśmy też dumni, że te służby potrafią ze sobą współpracować, co jest, nie jest wcale łatwe, że ze sobą rozmawiają, spotykają się, że kiedy był kryzys na granicy, mogli pojechać razem na tę granicę i wojsko, Straż Graniczna i policja, a nawet Straż Pożarna i wspólnie działać. To, to nasza domena, to pokazały też kryzysy, które były ostatnio, między innymi powódź na Śląsku, też razem pojechała i policja, stu siedmiu funkcjonariuszy, jeszcze więcej strażaków, już nie powiem o wojsko, bo wojsko prawie półtora tysiąca żołnierzy z naszego województwa pojechało również na Śląsk i udzielało wsparcia. piętnasta Giżycka Brygada Zmechanizowana, pułk logistyczny tutaj olsztyński i elbląski. Tak więc naprawdę, naprawdę powiem szczerze, na bardzo wysokim poziomie stoimy. Cieszę się z tego, że też nasza dywizja pomorska szesnasta jest najbardziej ukompletowaną dywizją, najliczniejszą, bo już prawie siedemnaście tysięcy żołnierzy.
Oprócz tego nowe jednostki tworzące. Jeszcze musimy w ciągu dwóch lat nabrać prawie trzy tysiące żołnierzy do zatrudnienia, bo to Mazurski Pułk w Orzyszu saperów. Do tego jeszcze nowa jednostka w Nidzicy. Tak więc jeszcze wiele jeszcze innych formacji, dywizjonów rakietowych, które są w trakcie tworzenia i w Iławie chociażby. Tak więc to też pokazuje, że i w Olecku, też w Olecku, szanowni Państwo, tam jest już dwa dywizjony, a ma być więcej, ma być prawie pułk. Tak więc powiem szczerze, że to pokazuje, że, że jest zainteresowanie żołnierzem, szczególnie z Warmii i Mazur, dlatego że mamy tutaj tradycję i ci żołnierze, ci chłopcy naprawdę spełniają i dziewczyny również, to też jest istotne. Są bardzo potrzebne kobiety w wojsku, to nie jest wy, wypaczenie. Dziewczyny mają kompetencje, które są potrzebne w wojsku, to są kompetencje elektroniczne, nasłuchy, to są do pracy drobiazgowej, urzędniczej też, do logistycznej. Tak więc kobiety są potrzebne. Dzisiaj kobiety stanowią ponad dwadzieścia procent struktury wojska w naszym województwie, a w policji nawet ponad trzydzieści procent, a w Straży Granicznej prawie czterdzieści procent jest kobiet.
Mhm, tak.
I to też jest ważne, na przejściach granicznych, do, do przeszukiwania ludzi, też są kobiety, to są dzieci, to też są inne kompetencje miękkie, które są potrzebne do rozmów. Tak więc tutaj powiem szczerze, naprawdę kobiety odgrywają rolę i zachęcam też i panie do tego, żeby wstępować do różnego rodzaju służb.
Panie wojewodo, by to wszystko osiągnąć, o czym tu mówiliśmy, potrzeba dużo pieniędzy. A pieniądze to także podatki, a podatki płacą przedsiębiorcy. Czy Urząd Wojewódzki ma możliwości i jak to robi, by wspomóc działalność gospodarczą, która na początek ma się rozwinąć, a potem wiadomo płacić podatki. Czy jak, jak to robicie?
To jest bardzo trudne, rzeczywiście nas utrzymują podatnicy, natomiast chcę powiedzieć, że potężne pieniądze minister obrony narodowej skierował na Warmię i Mazury przez budowę Tarczy Wschód. Obiecał, że zwróci szczególną uwagę, żeby to lokalne firmy korzystały i tutaj warto, żeby się certyfikować, żeby mieć dostęp do tej, do tych zamówień publicznych dla wojska, bo czy w budownictwie, czy w pracach ziemnych to jest bardzo istotne, czy, czy w innych wysoko kwalifikowanych elektronice, innowacjach w tym, w tym względzie, tam gdzie są drony, tam gdzie są technologie antydronowe, informatyczne, to też są bardzo ważne elementy i warto się tym interesować i mam nadzieję, że tak to się stanie, że właśnie te tereny przygraniczne to zdominują przedsiębiorcy właśnie z tych terenów przygranicznych. To też dla nich będzie dodatkowe wsparcie. Mimo kryzysu w Europie, bo trzeba powiedzieć, że jest ujemny dochód P K B brutto i w Niemczech, i we Francji chociażby dzisiaj, ten jeden procent w Niemczech to jest bardzo dotkliwy dla nas, dlatego że większość usług, które korzystają Niemcy, to są właśnie usługi z Polski, towarowe i, i usług. My, my generalnie dzisiaj tracimy troszeczkę na rynku niemieckim, natomiast zyskujemy na skandynawskim, co pokazuje też nasi tutaj przedsiębiorcy, szczególnie ci producenci drzew i, drzewa i mebli to pokazują. Ja takie statystyki widziałem, tak więc to, to nastaja nas naprawdę pozytywnie, że mimo tego kryzysu przeszliśmy naprawdę suchą nogą i ten u nas Wynik jest dodatni. Niewielki, ale jest dodatni. A rok był rzeczywiście trudny. Ten rok też będzie szacowany, że na delikatnie mówiąc kryzysowy, a postaramy się go przejść suchą nogą, żeby tutaj nikt nie ucierpiał.
U finału naszej rozmowy, panie wojewodo, marszałek Kuchciński przedstawił nam swoją wizję odpoczynku, gdzie dużo biega, czasami gra w siatkówkę, chociaż stwierdził, że to jest, że to jest dla niego kłopotliwe, bo nigdy drużyny nie może zebrać. Co pan robi w chwilach wolnych?
Może to jest niepopularne, ale ja jestem aktywnym, przede wszystkim myśliwym jestem, e, czyli, czyli nachodzę się zawsze. E, powiem szczerze, oprócz tego jeżdżę motocyklem. E, jestem też wędkarzem.
Zgodnie z przepisami, panie.
Tak, jestem z, zgodnie z przepisami i moja żona uważa, że mam za dużo tych, tych zainteresowań. Lubię podróże, lubię też, lubię też rower, ale rower nie wyczynowo, ale bardziej wycieczki z rodziną. Szczególnie kiedy już jest ciepło, kiedy, kiedy od, odwozimy syna na treningi piłkarskie, to właśnie rowerami, bo mamy tą piękną autostradę tutaj przez Olsztyn, co, co, co ułatwia tego typu komunikację przez Olsztyn i to dużo szybciej niż samochodem, zachęcam do tego. Bieganie ze względu na, na kolana odpuściłem tym razem, natomiast, natomiast trzy razy w tygodniu crossfit, siłownia, tak więc to musimy robić dla siebie, ponieważ ten wysiłek fizyczny czasami godzinę w ciągu dnia jest, jest niezbędny, tak więc możemy tutaj wymyślać różne rzeczy, ale to dla naszego zdrowia jest bardzo potrzebne. A w zdrowym ciele zdrowy duch, a ten zdrowy duch jest mi bardzo potrzebny.
I chyba tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć naszą rozmowę. Panie wojewodo, bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.